Więc siema, siema, witajcie na kolejnym odcineczku na moim kanale, a dzisiaj sobie gramy na koralcraft.pl. Zapraszam na ten serwer, najlepszy, najlepszy, polecam zagrać, bardzo fajny to właściciel gra, pozdrawiam ich, bardzo polecam zagrać. No polecam bardzo, zagrajcie na tym serwie, no bardzo polecam, no bardzo, bardzo, bardzo lubię ten serwer, bardzo, bardzo lubię, no i polecam wbić na ten serwer.